Mm, Za to mam się trzymać?
Za taśmę.
Za co się da.
Mm, Pod tym, czy?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze, nie, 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 tu, tu, tu głowę, tu, po tej stronie.
Musisz.
Po tej stronie, czekaj.
Nie, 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 jeszcze nie. Musisz pod paskiem. Czekaj, to my cię odepniemy.
Nie, nie, nie.
Dobra, musisz tu głowę włożyć.
No.
Daj, odepnijcie.
Mm.
Już.
Dobra, złap,
No i?
Odchyl się do tyłu dalej.
złap sobie jedną ręką, jedną ręką złap za to.
O tą ręką, złap sobie tu.
A też ci się palce nie chcą odgiąć, tak?
Jest. No.
Nie patrz tam.
Mhm. Ale ty leciutka jesteś, no nic nie powinno być.
Aga. Aga, w tamtą stronę.
Tak, a później co tak?
Aha, na razie nie skacz, bo uderzysz kolanami w ten tutaj. Wychyl się do
Tak, musisz się wychylić.
Paweł, a,
tyłu kolana.
Tak, żeby kolana przeszły.
Jezu.
a to powinno być takie odpięte?
Czekaj, mogę za to się trzymać?
Tak, tak.
To powinno być takie...
Mogę za...
Nie, za linę nie.
Za linę się nie trzyma.
Za linę nie trzymaj.
To za co mam trzymać?
Czekaj.
Za to, za tamto.
Czekaj.
Za to, tak.
Za tamto, co trzymałaś.
O.
Za tamto, co trzymałaś.
Za to mogę się trzymać?
Coś mam wrażenie, że za dużo doradców.
Dobra, d- daj rękę, to ci będzie łatwiej.
Nie! Dobra, mam to samo.
To powinno być takie odpięte, Paweł, spójrz.
Weźcie. Nie no, jest wszystko okej?
Czekaj, ja jeszcze sprawdzę, czy jest ok.
Jest okej. Dobrze.
Okej.
Dobrze.
Boże, na pewno.
Dobra, złap tą ręką.
Mhm.
Tutaj.
Taka.
Tutaj.
Nic, nie ma żadnej jagi.
Odchyl się do tyłu.
No weź się, ty uśmiechnij się.
Tak, żeby kola, kolana muszą ci przejść za tą, za tą rurę.
Uderzysz kolanami, Agnieszka, jak wybijesz się. Wyjdź.
Ale nie odwracaj się przodem, do tyłu skacz.
Pokaż, jesteś, jaka jesteś zadowolona.
Naprawdę jest łatwiej.
O tak?
Tak, o właśnie.
O, teraz, o właśnie. I chwyć ten i już lecisz.
A jak puszczę, to lina nic się nie stanie?
I wybijasz się do tyłu.
Nie, liny nie trzymaj, trzymaj tu, liny się nie łap w ogóle.
Nie, nie, liny nie trzymaj. Tu. Tu trzymaj.
Rzuć się do tyłu i wszystko zadziała.
Dobra.
Ja.
Zobaczymy jak Darek skoczy.
Dobra, już.
O i teraz będzie skok.